Hej.
<laughs> Siemanko, ale z tej strony Walkiria, a w dzisiejszym odcinku ze mną jest Dashman!
<laughs> Elwina, ja pierniczę, ja nie mam weny.
Okej, tak więc dziś odcinek pod tytułem...
Pytanie, które ja napisałam do Wiksy.
Tak, te pytania jakby są stworzone przez Deichmana, więc ja nie wiem, co ona zadawała, jakie pytania. Tak więc to był jej pomysł, nie mój. No dobra, pierwsze pytanie. Pytanie pierwsze.
Dobra, a więc tak. Ile miałaś lat, jak zaczęłaś zbierać LPS?
No i tu się pojawia mały problem, bo nie mam pojęcia, ale obstałam, że może koło 6, 5, coś takiego, ale nie jestem pewna.
Wow, to już bardzo długo zbierasz. Dla którego LPS najdłużej wymyślałaś imię?
O nie, to jest najtrudniejsze. Jakby nie do końca wiem, ale wydaje mi się, że dla dwóch pet shopów, które wyświetlą wam się tu, mam nadzieję, nie mam, dalej nie mam dla nich imiona, a mam je już dosyć długo, ale nadal nie mam pomysłu na ich imiona. Trzecie.
Ile masz ubranek dla LPS?
Oh my god, mega dużo. Jakby ja mam ich mega, mega dużo. Ja ich nie zliczam, mam ich mnóstwo. Ty myślisz, że ja bym je zliczyła?
Jeśli byś wzięła jakieś małe pudełeczko z nimi, no to być może je sobie policzyła.
Nie, na pewno nie. Ich jest tak dużo. Mega dużo. Naprawdę mega dużo. Ja ci nie powiem, <laughs> ile ich jest. Jest ich za dużo. I nie wiem czemu, ale czuję, że ten odcinek to jest taki trochę cringe, no ale cóż.
Jaki jest twój... Pytanie numer 4. Jaki jest twój najładniejszy custom?
Nie mam takiego, jakby mam mało customów, ale jeden to jest taki pet shop, któremu zaczął wylewa się taka czarna maść, no jakby origami, no
A, ty go nazwałaś origami chyba.
jak wrócę do domu, mam nadzieję, że zrobię wam zdjęcia, ale nie mam pojęcia, jakby moim zdaniem nieładne są moje customy, nie. Chociaż w sumie zależy, o co chodzi, bo jeżeli chodzi o customy z rzęsami, na przykład tylko dorobienie rzęs, to Brooklyn Hades i ten Pet Shop tu ja wyszliśmy najlepiej, jeżeli chodzi o takie małe kustomizacje.
5.
A jeżeli chodzi o takie całe przemalowanie Pet Shopa, to tak średnio bym powiedziała.
Kiedyś jakiś twój pies porwał ci LPS?
Nie, nigdy mnie nie porwał pies Pet Shopa, jak już to laczka, znaczy co? Nieważne. Pytanie szóste. Zapomniałam powiedzieć, że pytań jest chyba 10, nie?
Tak, 10. Ile twoich LPS ma make-up?
Oh my god. Ja, Brooklyn. Chodzi, a chłopaków też liczymy, bo w sensie...
Tak, chłopaków ogólnie dorysowane rzeczy.
Tylko że on nie ma... Nie... A, dorysowane rzeczy.
Nie zliczę. Czekaj. Brooklyn, ja, Hades, Origami. Chociaż nie, origami to bardziej custom. Nie zliczę. Za dużo.
Pewnie wszystkie twoje pop.
Prawie, prawie. Nie wszystkie, ale prawie wszystkie. Bo na przykład Black nic nie ma, czy tam White, nie wiem, która została. No nieważne, prawie wszystkie. Prawie.
Dobra. Jaki jest twój najsłodszy LPS?
Nie wiem, nie jadłam ich.
W sensie tak po <laughs> wyglądzie i taki słodki.
Nie mam. Nie mam takiego pet shopa.
A z popów?
Nie mam takiego pet shopa.
Aha. Masz jakieś rysunki swoich LPS?
Być może mam, aczkolwiek nie są to rysunki, które są ładne, bo mi się one mega nie podobają.
<coughs> Proszę.
Ale chyba mam jakieś, nie wiem.
Jaki jest twój najdziwniejszy LPS?
Że co? <laughs> Ale w jakim sensie? W sensie...
Że dziwnie wygląda.
No to takie mam, jakby one nie są prawdziwymi pet shopami oryginałami, ale są podróby. No, gdzieś tu będzie tam zdjęcia, nie wiem, albo dogram, nie wiem. Dalej.
I ostatnie pytanie, dziesiąty. Poczekaj. Jaka jest twoja druga maskotka kanału? Możesz ją tutaj sobie pokazać.
Szczerze? Moi zastępcy jakby mnie nie było.
A więc ten filmik to był cringe i w ogóle na żadne pytanie nie odpowiedziałaś konkretnie.
Tak. Nieprawda. W każdym razie, to było na tyle w tym odcinku. Żegnam się. Jeżeli wam się ten odcinek podobał, to... Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika z dzwoneczkiem. Piszcie w komentarzach pomysły na odcinek oraz możecie nagrać odcinek z tym tagiem oraz oznaczcie mnie, czy tam... No oznaczcie mnie, wtedy po prostu zobaczę ten odcinek. No po prostu możecie nagrać też do tego tagu. Pytania macie w... Ojej, chyba muszę sobie pisać scenariusze. Pytania macie w opisie wszystkie, które były w tym odcinku. To pa, pa. Powiedz coś do kamery.
Do widzenia. Sayonara!
Pa!